CDA to jedna z najstarszych polskich platform TVD. CDA to jedna z najstarszych polskich platform VOD, dlatego dzisiaj opowiem Ci o niej, powiem Ci, jaką mają ofertę programową, ile to kosztuje i po prostu czym jest CDA, a także jak łatwo założyć konto na tej platformie. W momencie nagrywania tego materiału CDA oferuje jeden model abonamentowy 23,99 zł za miesiąc. Nie ma opcji rocznej póki co. Oczywiście w tym nie uwzględniam żadnych zniżek, żadnych kodów rabatowych, które można tam oczywiście na różnego rodzaju portalach uzyskać. A jak założyć konto na CDA? Nic prostszego, już pokazuję. Ok, kiedy już wpisaliśmy cda.pl i strona się otworzyła, przechodzimy tutaj po prawej stronie do zakładki rejestracja. Tutaj mamy kilka opcji. Po pierwsze, możemy zarejestrować się poprzez Gmail albo przez Facebooka. Wtedy klikamy i to automatycznie nam utworzy konto, nie będzie żadnego problemu, o tym powiem za chwilę. Ale możemy też w staroświecki, że tak powiem, sposób, albo w sposób, który dużo osób woli, wejść tutaj, podać swojego e-maila, utworzyć hasło i utworzyć konto. Ja akurat w ten sposób to zrobię.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Więc gdy e-mail już jest podany, hasło napisane, przechodzimy dalej i tutaj mamy opcję, ażeby zapłacić. Mamy kilka możliwości. Możemy wybrać albo CDA Premium i 49 kanałów, najpopularniejsza opcja, albo CDA Premium i 94 kanały telewizyjne. Oczywiście różnica jest jaka? Cenowa. Za 49 kanałów zapłacimy 23,99, a za opcję z 94 kanałami zapłacimy 49,99. Oczywiście jest to opcja płatna co 30 dni. I ważna sprawa, ceny tutaj jak widać się różnią. Jeżeli zapłacimy kartą, to dostajemy podstawową cenę, tak samo jest płatność przelewem czyli blikiem, ale telefonem to już jest aż 57,99 zł, więc tutaj warto się zastanowić, jaką opcję wybierzemy. Ja wybiorę opcję CDA Premium z 49 kanałami telewizyjnymi za 23,99 zł za miesiąc. Kiedy już wszystkie dane do płatności zostały wpisane, regulamin oczywiście został przeczytany, klikamy na rozpocznij subskrypcję. Po zapłaceniu otrzymuję informację, że Twoje konto jest aktywne. Dajmy kontynuuj jak najbardziej. Jeżeli chodzi o wybór tego, co oglądać, jak podaje nam ładnie CDA Premium, mamy do wyboru 18 555 filmów krótkometrażowych, długometrażowych, seriali itd., itd. Więc wybrać sobie można w różny sposób. Można, jak widać, sortować popularne w ciągu ostatnich 7 dni albo poprzez zakładki tutaj po lewej stronie albo po prawej. Zakładki po prawej, proszę bardzo, jest to na przykład zakładka dla dzieci. I tutaj będziemy mieć tylko i wyłącznie rzeczy, jak łatwo się oczywiście domyśleć, dla dzieci. Więc między innymi są oczywiście Smurfy, Sposób na ducha, Masza i Niedźwiedź, o Yeti, no i oczywiście jeszcze więcej. Tutaj jak widzisz jest Blue, jest Świnka Peppa, jest Strażak Sam i kilka innych oczywiście, Grinch, Kung Fu Panda, Kajtuś, więc tego rzeczywiście jest bardzo, bardzo dużo. Shrek, Sing, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jak najbardziej jest pokazane top 10 seriali, czyli co teraz w tym momencie jest najczęściej oglądane. Domyślam się, że tak, zaraz będzie top 10 filmów, oczywiście, że tak, więc to jest w ten sposób uszeregowane. Możemy do wyboru, do koloru sobie szukać, patrzeć. Jeżeli wybraliśmy opcję, w zależności od tego, którą, że tak powiem, no to mamy telewizję i tutaj w telewizji mamy mnóstwo kanałów. Zastanawiasz się jakie? Proszę bardzo, jest TVP 1, 2 oczywiście, Polsat 4, więc te najbardziej podstawowe, telewizja Puls, Kino TV, Zoom, co tutaj jeszcze mamy oczywiście TVT, TVS, Republika, lokalna stacja, telewizja Trwam, CBeebies, czyli coś dla dzieciaczków, rzeczywiście France i tak dalej, kilka innych. To jest pakiet Start, a pakiet podstawowy, proszę bardzo, jest pakiet oczywiście rozszerzony o kilka dodatkowych stacji, bo tutaj między innymi jest między innymi Disney Channel, oczywiście są też kanały przyrodnicze jak National Geographic, czy chociażby National Geographic Wild, jakie mamy jeszcze inne dla wyboru, Film Box Action, Film Box Family, czyli rzeczywiście mnóstwo różnego rodzaju produkcji, no powiedzmy wysokobudżetowych, DAC Plus, Game Tune i tak dalej, i tak dalej. Tutaj widzisz, to jest cała, cała produkcja. Oczywiście w zależności od tego, jaką opcję wybierzesz, czy 49, czy 94, taka będzie dostępność tych wszystkich programów. Mamy też oczywiście stronę główną, gdzie tutaj tak naprawdę jest wszystko, co w tym momencie powiedzmy poleca nam CDA Premium. Jak widać, jest to Kolumbiana, mamy film o księżnej Dianie, mamy też oczywiście sposób na ducha, a także tutaj inna jest klasyfikacja. Mamy filmy akcji, mamy CDA poleca dla dzieci, mamy thrillery, komedie, czyli krótko mówiąc możemy spokojnie sobie wybrać cały dzień. Klikamy na filmy sci-fi i tu tylko i wyłącznie będą, przynajmniej w założeniu, pojawiać się takie tylko i wyłącznie produkcje. Możemy również wrócić tutaj i po lewej stronie wybrać sobie troszeczkę z bardziej dokładnego menu, bo tu mamy na przykład animacje dla dorosłych i jest na przykład Porucznik Kabura, pewnie, że tak, jest Bob Pluj, jest Kapitan Bomba, no czyli oczywiście wiemy, czego się możemy się tutaj spodziewać, ale mamy też takie bardziej animowane, atakujące bestie, BBC Player, biograficzne, CDA Polska, czarne komedie dla dzieci, więc rzeczywiście tych kategorii to jest bardzo dużo. Gwiazdorska obsada, historyczne, horrory, muzyczne, młodzieżowe, na wodzie i pod wodą. Aż sprawdzę, co to jest na wodzie i pod wodą. Okej, filmy, których akcja się dzieje, no jak się łatwo można domyślić, na wodzie i pod wodą. Więc rzeczywiście to jest do wyboru, do koloru. Wideo użytkowników są to, jak zresztą ładnie napisał wcześniej CDA, youtuberzy, znani youtuberzy, którzy mają możliwość publikowania swoich materiałów również na CDA, więc już nie musisz wchodzić na platformę YouTube, ale jak tutaj widzisz, jest na przykład Cybermarian, jest Energik, jest Astrofaza, Okiem Żula, są Podróże Wojownika, więc mnóstwo oczywiście wszelkiego rodzaju materiałów i domyślam się, że bardzo łatwo je wyszukać, bo wystarczy na przykład, załóżmy, wpiszemy Predator I zobaczymy, co się nam pojawi. Proszę bardzo, wszystko, co ma w tytule Predator. Jeżeli szukasz konkretnego filmu, możesz wyszukać według długości, najtrafniejsze, najnowsze, alfabetycznie i tak dalej, i tak dalej, więc rzeczywiście tego jest wszystkiego bardzo, bardzo dużo. Co jest ważne, jak lubisz takie odcinki, to daj suba i włącz dzwonek z opcją wszystko, ale wszelkie materiały dostępne na platformie CDA są po pierwsze, oczywiście jeżeli chodzi o premium, są dostępne bez reklam, a także nie są odpłatne. Niektóre platformy, jak na przykład Amazon Prime Video, oferują część materiałów darmowych, część płatnych. Nie, na CDA wszystko, co jest dostępne, oczywiście w Twoim pakiecie, jest darmowe, więc to rzeczywiście jest ogromny plus. Ale teraz chyba pora powiedzieć o tym, co, gdzie, jak i kiedy, czyli krótko mówiąc, pora powiedzieć o technikaliach. Wszystkie filmy, seriale dostępne na CDA możemy oglądać w jakości 1080p, czyli Full HD. Niestety jakość 4K jeszcze w momencie nagrywania tego materiału nie jest dostępna. Naraz w tym samym momencie możemy oglądać CDA na trzech różnych urządzeniach. Na przykład załóżmy, że Ty oglądasz na komputerze sobie film biograficzny o księżnej Dianie, twoje dziecko stwierdza, chce sobie obejrzeć Świnkę Peppę na telefonie, a twój mąż na przykład stwierdza, ja sobie obejrzę Rockiego na tablecie. Nie ma problemu, trzy urządzenia możemy naraz włączyć i co ważne, platforma również oferuje nam tryb offline. Na czym on polega? Nic prostszego. Załóżmy, że wiesz, że będziesz lecieć samolotem, będziesz w miejscu, gdzie internet jest słaby, gdzie rzeczywiście zasięg nie domaga, więc spokojnie możesz wejść sobie na swoim urządzeniu przenośnym, ściągnąć na to urządzenie, załóżmy, cały sezon Teorii Wielkiego Podrywu i potem już bez używania internetu możesz spokojnie to oglądać, nie ma z tym najmniejszego problemu. Dodatkowo aplikacja CDA jest dostępna na Smart TV. Możesz ją pobrać i zainstalować nie tylko Smart TV, ale również tablety, również telefony. Więc jest oczywiście tutaj lista produktów kompatybilnych. No wiadomo, że jest LG, Samsung, Philips, Panasonic, Sony Bravia, Hitachi, Hisense, Toshiba, JVC, TCL, Manta, Android TV, Android, dodatkowo jeszcze Xbox, iOS, App Gallery i Chromecast. Dodatkowo również tutaj masz listę starszych telewizorów, starszych urządzeń, na których można to wszystko instalować i zasadność jest taka sama. Jeżeli już masz konto, no to ściągając aplikację na telewizor, na tablet, logujesz się tak samo, jakbyś logować się chciała właśnie do przeglądarki internetowej. Oczywiście widać, jak to jest zrobione, jak to jest pokazane. To jest kilka zrzutów ekranu z tejże aplikacji. Jak najbardziej można ją pobrać z App Store'u, można ją pobrać z Google Play i z wszelkiego rodzaju innych zawodowych oczywiście i legalnych sklepów, gdzie taką aplikację można ściągnąć. Więc jeżeli chcesz skorzystać z platformy, która ma mnóstwo polskich produkcji, to rzeczywiście CDA to jest jak najbardziej to, czego szukasz. Tym bardziej, że 23,99 za miesiąc nie jest to bardzo wysoki abonament, chociaż w porównaniu z 49 zł Jakie trzeba zapłacić za Amazona za rok, no to rzeczywiście jest inna sprawa, ale CDA, no to rzeczywiście dosyć się opłaca. W opisie, a także w przypiętym komentarzu wrzucę link do tej platformy, możesz kliknąć i skorzystać, zobaczyć, jak to wygląda, jak to się je, ale najlepiej sprawdzić samemu, samemu się przekonać i zobaczyć, czy są tam filmy, są tam seriale, które jak najbardziej Ciebie interesują, bo może się zdarzyć tak, że czegoś na przykład nie ma na Maxie, czegoś nie ma na Netflixie, a tutaj to akurat rzeczywiście jest dostępne, więc możesz sobie skorzystać. Ale jeżeli lubisz takie materiały, to sprawdź tę listę, bo tutaj jest mnóstwo materiałów opisujących różnego rodzaju platformy VOD.